Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej, a także kodeks karny, a także osobno jeszcze niektóre ustawy zwracają uwagę na to, że wolność słowa, wolność dyskursu, debaty publicznej mają u nas właśnie takie ograniczenia. Nie wolno propagować ludożerstwa, nie wolno propagować rasizmu, zwłaszcza jeśli ten rasizm, co wiemy z realiów historyczno-politycznych i co wiemy właśnie dzisiaj, jeśli zapoznamy się z doniesieniami z Bliskiego Wschodu, ten rasizm jest podstawą ludobójczej praktyki. I każdy, kto przeszedłby obojętnie, przez zaniechanie zwiększałby prawdopodobieństwo, że ktoś może tego samego dnia, a może w przyszłości uzna się za zachęconego do tego, żeby ludzi segregować, żeby talmudyczny apartheid propagować jako uznaną, dozwoloną, koncesjonowaną, przynajmniej w Warszawie, Śródmieściu i w Rzeczpospolitej Polskiej teorię i praktykę.